Dzień dobry, witajcie kochani. Kolejny czwartkowy, słoneczny poranek, a ja czekam na Was i zapraszam do poćwiczenia razem ze mną 5 rytuałów tybetańskich. Fantastyczne ćwiczenia, które zostały opracowane w taki sposób, żeby uruchomić jak najwięcej partii mięśniowych w naszym ciele, ale również które zostały tak opracowane, żeby poruszyć wiry energetyczne w naszym ciele, dzięki czemu energia będzie mogła przepływać przez nasze organy w niezakłócony sposób, a tylko wtedy możemy być zdrowi. Tylko wtedy nasze ciało może nam dobrze służyć, tylko wtedy możemy mieć pełną moc i energię do tego, żeby spędzić każdy dzień dokładnie tak, jak sobie zaplanujemy. I dlatego też każdego ranka zachęcam Was do tego, żebyście razem ze mną podjęli wyzwanie i wykonywali te ćwiczenia każdego dnia już do końca życia, bo dzięki temu zapewnicie sobie, że będzie to życie pełniejsze i szczęśliwsze. Ja głęboko w to wierzę. Wierzę również w to, jak legenda głosi, że te ćwiczenia sprawiają, że młodniejemy, że siwizna nam znika. Także dla mnie jest to wystarczająca motywacja do tego, żeby każdego dnia wstać i troszeczkę się powyginać. Mam nadzieję, że dla Was również. Skupiamy się tutaj na sobie, na swoim ciele, bo ważne jest, żeby każde ćwiczenie wykonać na miarę swoich możliwości. Absolutnie nie staramy się doścignąć do jakiegoś wzorca i nie staramy się na siłę wykonywać pewnych rzeczy, bo to z całą pewnością nie posłuży naszemu ciału. Ciało będzie nam podpowiadało, wykonujemy ćwiczenie na tyle, na ile możemy. Ja wykonuję po 21 powtórzeń, a Wy stosownie do tego, jak długo już ćwiczycie. Na początku zaczynamy od 3 powtórzeń, co tydzień zwiększając sobie o 2, żeby przez kilka tygodni, przyzwyczajając ciało do tego obiegu energii, dojść do pełnej liczby 21. W trakcie gimnastyki pijemy wodę, przygotujcie sobie koniecznie ciepłą wodę. A zaczynamy od tego, że oczyszczamy głowę ze wszystkich negatywnych myśli i dzisiaj wprowadzamy myśl: ufam mądrości mojego ciała. Ufam mądrości mojego ciała i z tą myślą rozpoczynamy od oddechu. Stań wygodnie, rozstaw nogi na szerokość bioder, wyciągnij sylwetkę w górę, zwróć uwagę na to, żeby stopy były względem siebie ustawione równolegle. Przenieś ciężar ciała lekko do przodu, odblokuj kolana, połóż dłonie na brzuchu i wciągając nosem powietrze, uruchom mięśnie brzucha tak, żeby tłoczyć to powietrze głęboko, żeby brzuch napełnił się jak balonik. Chwilę wytrzymaj i powoli, rozluźniając mięśnie, wypuść powietrze. I tak licząc do 5 wdech I do 5 wydech. Powoli oddychamy, przyzwyczajając się do tego rytmu. I cały czas oddychając, składamy dłonie na wysokości klatki piersiowej, skupiamy wzrok na jednym punkcie naprzeciwko siebie, ponieważ będziemy kręcić się wokół własnej osi w prawą stronę i żeby nie zakręciło się w głowie, to wzrok pozostaje na tym jednym punkcie aż do momentu, gdy ciało obróci się już maksymalnie i dopiero wtedy szybko obraca się głowa, a za nią podąża ciało. Rozłóż szeroko ręce, przytrzymaj sylwetkę mięśniami brzucha i zaczynamy wirowanie. Oddychając z uśmiechem, wykonaj tyle obrotów, ile możesz i w swoim tempie. Zatrzymaj się. Stań w pozycji wyjściowej, skup wzrok na czubkach palców. Oddychaj do brzucha. I jak poczujesz, że wirowanie w głowie już ustało, to przejdź powoli na matę. Popij wodę i połóż się na plecach do drugiego rytuału. Ręce leżą swobodnie wzdłuż ciała, kręgosłup przyklejony jak największą powierzchnią do maty, palce stóp zadarte do góry, tak żeby pięty uniosły się nad podłogę. I na wdech unieś głowę i pociągnij mocno nogi w górę palcami, a z wydechem odłóż i nogi, i głowę. Wdech i wydech. 3. Zamknij oczy i skup się na ciele. Wydech. 4. Wydech. 5. Wydech. 6. Wydech. 7. Wydech. 8. Wydech. 9. Wydech. 10. Wydech. 11. Wydech. 12. Wydech. 13.
Wydech. 14. Wydech. 15. Ufam mądrości mojego ciała. Wydech. 16. Wydech. 17. Wydech. 18. Wydech. 19. Wydech. 20. Wydech. 21. I wydech. Rozluźnij. Przewróć się na bok. Powoli podnieś, popij wodę. I do trzeciego rytuału uklęknij. Rozstaw nogi na szerokość bioder, oprzyj palce stóp o matę, wyciągnij sylwetkę w górę, oprzyj sobie dłonie o pośladki i opuść głowę w dół. I na wdech unieś głowę, wypchnij klatkę piersiową w przód, ściągając łopatki i odchyl się do tyłu, pilnując, żeby biodra nie zmieniały położenia. A z wydechem wróć do pozycji wyjściowej. Wdech i wydech. 3. Unieś klatkę piersiową do góry i lekko głowa do tyłu. Wydech. 4. Wydech. 5. Wydech. 6. Wydech. 7. Wydech. 8. Wydech. 9. Wydech. 10. Wydech. 11. Wydech. 12. Wydech. 13. Wydech. 14. Wydech. 15. Wydech. 16. Ufam mądrości mojego ciała. 17. Wydech. 18. Wydech. 19. Wydech. 20. Wydech. 21. I wydech. Pokręć głową, żeby rozluźnić kark. W jedną stronę, w drugą. Poruszaj ramionami. Popij wodę.
I usiądź do czwartego rytuału. Rozstaw nogi na szerokość bioder w miarę możliwości. Wyprostuj kolana, wyciągnij sylwetkę w górę, oprzyj dłonie o matę przy biodrach, kierując łokcie na zewnątrz i opuść głowę w dół. Na wdech unieś głowę i wypchnij biodra w górę, a głowa jest przedłużeniem kręgosłupa. Z wydechem wróć do pozycji wyjściowej. Wdech i wydech. 3. Wydech. 4. Wydech. 5. Wydech. 6. Wydech. 7. Wydech. 8. Wydech. 9. Wydech. 10. Wydech. 11. Ufam mądrości mojego ciała. Wydech. 12. Wydech. 13. Wydech. 14. Wydech. 15. Wydech. 16. Wydech. 17. Wydech. 18. Wydech. 19. Wydech. 20. Wydech. 21. I wydech. Usiądź swobodnie, strzepnij dłonie, żeby rozluźnić nadgarstki. Zapleć palce, pokręć nadgarstkami w przód i w tył. Popij wodę i połóż się na brzuchu do piątego rytuału. Rozstaw nogi na szerokość bioder, palce stóp oprzyj o matę. Ręce możesz oprzeć na łokciach, żeby zaoszczędzić nadgarstki, a w oryginalnej wersji opieramy dłonie o matę przy klatce piersiowej. Unieś głowę, podnieś całe ciało w górę. Na wdech wypchnij pośladki, skieruj łokcie na zewnątrz w obu wersjach ćwiczenia. Broda dąży do mostka, kolana są lekko ugięte i dociskaj pięty do maty.
A z wydechem
Wróć do pozycji z głową w górze.
Wdech
i wydech.
3,
Wydech.
4,
Wydech.
5,
Wydech.
6,
Wydech.
7,
Wydech.
8,
Wydech.
9,
Wydech.
10,
Wydech.
11,
Wydech.
12,
Wydech.
13,
Wydech.
14. Ufam mądrości mojego ciała.
Wydech.
15,
Wydech.
16,
Wydech.
17,
Wydech.
18,
Wydech.
19,
Wydech.
20,
Wydech.
21. Z wydechem uklęknij, usiądź pośladkami na piętach, rozszerz kolana, wyciągnij ramiona mocno do przodu, oprzyj czoło o matę i oddychaj do brzucha. Powoli się podnieś, popij wodę.
I do ćwiczenia dodatkowego usiądź, złącz ze sobą stopy, przyciągnij jak najbliżej do siebie. Wyciągnij sylwetkę w górę i staramy się dociągnąć kolana do podłogi. Albo delikatnie pulsując, albo naciskając równomiernie. Pamiętaj, żeby wykonywać to tylko na tyle, na ile czujesz się komfortowo. I cały czas oddychaj. Proste plecy, kolana idą w dół. A teraz odstawiamy troszkę od siebie stopy i skłaniamy się do przodu na prostych plecach, rozpychając kolano łokciami. Lekki skłon do przodu, proste plecy. Oddychaj. I rozluźnij. Postaw kolana, poruszaj nimi delikatnie, żeby rozluźnić nogi. Łyk wody i połóż się na brzuchu do deski. Rozstaw nogi na szerokość bioder, oprzyj palce stóp o matę, ręce oprzyj na łokciach. Nastawiam czas na 60 sekund. Pozostań w pozycji deski tak długo, jak długo możesz. I zaczynamy. Unieś ciało w górę. Zawiń kość ogonową pod siebie, wyprostuj plecy. Przenieś ciężar ciała lekko do przodu. Trzymaj mięśniami brzucha sylwetkę. Głowa jest przedłużeniem kręgosłupa. Zaciskaj mocno pośladki. Oddychaj i uśmiechaj się. 5, 4, 3, 2, 1 i rozluźnij. Połóż się wygodnie, oprzyj głowę na dłoniach.
Zamknij oczy, pozwól swojemu ciału się rozluźnić, zrelaksować. Oddychaj do brzucha i pozwól, żeby wszystkie mięśnie wypuściły napięcie. Niech oddech pomoże Ci rozluźnić poszczególne partie ciała. Zacznij od stóp. Następnie rozluźnij łydki, uda, pośladki, brzuch. Rozluźnij odcinek lędźwiowy kręgosłupa, plecy, barki, ręce, kark, głowę. Rozluźnij mięśnie czoła. Puść swobodnie szczękę i pozwól opaść policzkom. Poczuj ciężar swojego ciała. Podziękuj swojemu ciału za wysiłek, jaki włożyło w dzisiejszą gimnastykę. Uśmiechnij się do siebie. Wyślij w świat swoją dobrą energię i przyjmij tę, która do ciebie wraca. Powoli otwórz oczy. Zacznij poruszać całym ciałem. Podnieś się. Popij wodę.
I jeszcze chwila na gimnastykę oczu. Znajdź sobie wygodne miejsce, takie żeby plecy były wyprostowane, łopatki ściągnięte w dół, broda uniesiona lekko do góry. Blokujemy głowę i zaczynają pracować same oczy. Najpierw poziomo. Zaczynamy mocno w prawo i w lewo. Poczuj, jak się naciągają. Prawo, lewo. Prawo, lewo, prawo, lewo, prawo i lewo. Pomrugaj oczami. I teraz w pionie. Góra, dół, góra, dół, góra, dół, góra, dół, góra i dół. Zamykamy oczy, oddychamy i pracujemy po skosach. Prawo góra, lewo dół. Prawo góra, lewo dół, prawo góra, lewo dół, prawo góra, lewo dół, prawo góra, lewo dół i mrugamy. A teraz druga strona, lewo góra, prawo dół, lewo góra, prawo dół, lewo góra, prawo dół, lewo góra, prawo dół, lewo góra i prawo dół. Zamykamy oczy, oddychamy I pracujemy ruchami okrężnymi jak najszersze koła. Zaczynamy w prawo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mrugamy. I lewo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Zamknij oczy, przyłóż dłonie, oddychaj, popij wodę. I gimnastyka zaliczona. Bardzo Wam dziękuję za wspólne ćwiczenie. Mam nadzieję, że poczujecie również zmiany w Waszym wzroku, jego jakości i ostrości, a z całą pewnością pomoże bardziej, jeżeli jeszcze sobie w domu chociaż raz poćwiczycie, na przykład wieczorem taki zestawik. Życzę Wam